Cześć, witajcie na kanale Stacja Opuszczone. Dzisiaj mamy dla Was specjalny materiał. Mianowicie znajdujemy się przy Pałacyku w Sławięcicach i będzie to materiał z zarysem historycznym, którego od jakiegoś czasu na kanale nie było. No ale wracamy i mamy właśnie dla Was taki materiał. No to co? Zapraszam do oglądania.
Pawilon ogrodowy wybudowany został w latach tysiąc siedemset szesnasty do tysiąc siedemset dwudziestego przez hrabiego Adolfa Magnusa von Hoyma. Okazuje się, że historia Belwedera jest nieco bardziej skomplikowana. Otóż w istocie został wybudowany dopiero przez Fryderyka Ludwika Hohenlohego, który był zięciem Hoyma, najprawdopodobniej w tysiąc osiemset drugim roku. Jako ciekawostkę można dodać, że nim powstała obecna budowla, był tu znacznie okazalszy budynek. Kiedy przybył na tę ziemię Jakub Fleming, wybudował sobie ogromny pałac, który był w dokładnym miejscu naszego pawilonu. Otóż dowodem na istnienie w tym dokładnie miejscu pałacu Fleminga niechaj będzie mapa wykonana w tysiąc siedemset czterdziestym dziewiątym roku przez niejakiego Christiana von Werde. Mamy tam jednocześnie dwa zamki, stary i nowy, gdzie ten nowy oznacza właśnie pałac von Hoyma, a przedtem oczywiście Fleminga. Belweder oraz przylegający do niego park w stylu angielskim był częścią wspaniałego ogrodu, który znajdował się pod stałą opieką europejskiej sławy książęcych ogrodników. Ci z niezwykłym pietyzmem pielęgnowali rzadkie okazy drzew i krzewów. Park był jednym z najokazalszych i pierwszych tego typu na Śląsku. Pawilon został wzniesiony na planie kwadratu z czterema cylindrycznymi wieżami w narożach. Posiadał przepiękne barokowe wnętrza i klasycystyczne malowidła ścienne.
Legenda głosi, iż w tym właśnie budynku przetrzymywana była żona hrabiego Adolfa Magnusa, hrabina Anna Konstancja von Brockdorff, czyli słynna z powieści Kraszewskiego hrabina Cosel, kochanka, a właściwie faworyta Augusta drugiego Mocnego. Czy tak było w istocie? W nawiązaniu do legendy, otóż hrabina Cosel zmarła w saksońskim zamku Stolpen w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku, więc nie mogła być w istniejącym do dziś pawilonie, skoro ten powstał po roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym, ale jednak bywała w tym miejscu wiele lat wcześniej. Wracając do czasów współczesnych, mieszczący się na terenie ogrodów pałacyk najpierw był siedzibą P G R-u. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku trafił w prywatne ręce. Właściciel przykrył dach blachą miedzianą, ale miejscowi złomiarze ukradli ją, podobnie jak nowe rynny. Właściciel chciał w nim uruchomić malutki hotelik z dwoma luksusowymi apartamentami. Na razie nic z tych planów nie wyszło, ale mieszkańcy liczą, że obiekt odzyska dawny blask.
Mam nadzieję, że ten materiał z zarysem historycznym Wam się spodobał. Na kanał będziemy starać się produkować dalej takie filmy historyczne. Wiadomo, nie będzie to tak często jak dzienny urbex czy nagrania nocne, ale będziemy starać się od czasu do czasu właśnie ten typ materiałów wrzucać. No to co? Dzięki za oglądanie. Jak zwykle zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i co? Widzimy się w następnych materiałach, wyprawach. To tyle. Na razie.